Z jakimi problemami estetycznymi zgłaszają się do kliniki kobiety po ciąży?
Najczęściej zgłaszanymi problemami są problemy związane z cerą, problemy związane z wypadaniem włosów, a także bardzo popularne rozstępy. Kobiety, które nie rodziły siłami natury, mają bliznę po cesarskim cięciu, którą oczywiście możemy skutecznie likwidować w naszej klinice. Mamy, dysponujemy technologią laserową. Jest to technologia amerykańska Palomar Starlux, laser frakcyjny piętnaście czterdzieści, który zapewnia redukcję blizn, w tym blizny po cesarskim cięciu. Przystępujemy do zabiegu w dniu zdjęcia szwów i wykonujemy następny etap po okresie około czterech tygodni.
Co z rozstępami? Co możemy zrobić, żeby się ich pozbyć?
Jest to problem, który dotyka nie tylko kobiet po ciąży. Jest związany z nadmiernym rozciągnięciem skóry. Natomiast w tej chwili mamy do zaproponowania technikę również lasera frakcyjnego, bardzo rewolucyjną, ponieważ do tej pory białe rozstępy, niestety kobiety z takim problemem czuły się opuszczone, byliśmy bezradni wobec tego problemu. Natomiast dysponujemy w tej chwili bardzo dobrą, skuteczną bronią, którym, którą jest laser frakcyjny piętnaście czterdzieści firmy Palomar. Zabieg przeprowadzany jest w trzech etapach. Jest to zabieg właściwie bezbolesny, nie wymagający znieczulenia, bardzo bezpieczny dla pacjenta i przynoszący naprawdę fantastyczne efekty.
Mają Państwo w Carpe Diem program Bądź piękna po ciąży. Rozumiem, że to jest właśnie ten laser. Co jeszcze?
W skład tego programu wchodzą również zabiegi związane z rewitalizacją skóry twarzy, z rozjaśnieniem jej, z poprawieniem jakości skóry. Również myślimy o zadbaniu o piękną sylwetkę. Mamy do zaproponowania konsultacje z trenerem personalnym, ponieważ dziewięciomiesięczny okres ciąży na pewno spowodował, że nasze mięśnie są troszeczkę opuszczone i trzeba by było poprawić ich kondycję. Wobec tego myślę, że taka konsultacja powinna się znaleźć w naszym grafiku. Mamy do zaproponowania również porady dietetyczne, jak ustalić naszą dietę i zmienić ewentualne nawyki żywieniowe. Domeną tak naprawdę opieki po ciąży jest podejście kompleksowe, czyli zarówno dieta, to co pobieramy w naszym pożywieniu, jak i to co widzimy na zewnątrz, czyli wszelkie mankamenty skóry, naszej sylwetki, naszego dobrego samopoczucia.
Czyli to jest możliwe, być piękną po ciąży.
Uważam, że jak najbardziej, ponieważ jest to fantastyczny okres w życiu każdej kobiety. Cieszymy się z nowonarodzonego dziecka, ale też nie zapominajmy o sobie. Chciałabym zachęcić kobiety do odwiedzenia naszej kliniki. Myślę, że dysponując i nowymi technologiami, i fantastycznym zespołem w postaci doświadczonych specjalistów, jesteśmy w stanie ułożyć właściwy plan i pomóc im być dalej atrakcyjną.